Dziś Ci powiem, dlaczego powinieneś być skupiony tylko na jednej czynności w danym momencie. Dlaczego powinieneś być obecny. Generalnie multitasking nie jest efektywny, jest na to szereg badań i link do jednego badania będzie w opisie, więc zapraszam do lektury po filmie, ale wracając, multitasking nie działa, ponieważ my jesteśmy stworzeni do pracowania nad jednym zadaniem. I może Ci się wydawać, że jak robisz 4 rzeczy naraz, to jesteś mega produktywny, ale jakbyś przeliczył ten czas na dwóch scenariuszach, gdzie raz robisz coś pojedynczo, a raz multitaskujesz i robisz wszystkie rzeczy naraz, a tu po kolei, tu naraz, to byś się zdziwił, jakbyś naprawdę ten czas ze stoperem liczył. I multitasking też nie jest efektywny, ponieważ przełączając się z zadania na zadanie, ponosisz ponowny koszt przełączenia się na te zadanie, a odzyskanie skupienia średnio trwa 23 minuty. Więc jeżeli na przykład tutaj robisz coś 10 minut i się nagle przełączasz, to nawet nie jesteś w pełni skupiony i zaabsorbowany tymi czynnościami. I to pobiera z ciebie cenną energię, przez co nie dość, że sumarycznie zrobisz mniej, to jeszcze będziesz bardziej zmęczony pod koniec dnia. Więc podsumowując, multitasking niestety nie jest efektywny, więc jak masz naprawdę dużo rzeczy do zrobienia, ustal sobie listę zadań po kolei i po prostu rób je po kolei. Ustal sobie jakiś szacowany czas na dane zadanie, na przykład pół godzinki na każde i tak będziesz dużo bardziej efektywny i zobaczysz, jak po prostu kwitniesz. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz. Staw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.